A był wtedy w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Człowiek ten był sprawiedliwy i bogobojny i oczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty był nad nim. Temu Duch Święty objawił, iż nie ujrzy śmierci, zanim by nie oglądał Chrystusa Pana. Przyszedł więc z natchnienia Ducha do świątyni, a gdy rodzice wnosili dziecię Jezus, by wypełnić przepisy zakonu co do niego, on wziął je na ręce swoje i wielbił Boga, mówiąc: Teraz puszczasz sługę swego, Panie, według słowa swego w pokoju, gdyż oczy moje widziały zbawienie Twoje, które przygotowałeś przed obliczem wszystkich ludów. Światłość, która oświeca pogan i chwałę ludu Twego izraelskiego. Tu mamy człowieka Starego Testamentu, jednego z ostatnich ludzi Starego Testamentu, ale w opisie mamy same superlatywy tego człowieka. Zobaczcie, dwudziesty piąty werset. Sprawiedliwy, bogobojny, czekający pociechy, czyli wiadomo było, że Izrael jest w strasznej biedzie i tu nie będę tego opisywał, bo mniej więcej wiecie, od kilkuset lat. Jest w biedzie od kilkuset lat. Nie? On oczekuje tej pociechy i Duch Święty był nad nim. Nie? To, to wszystko są, wiecie, atrybuty rzadkie. To był jeden z najbardziej pobożnych ludzi Starego Testamentu. Nie? Teraz widzimy, jak w Hebrajczykach czytamy, że oni to wszyscy składali świadectwo i zazdrościli i patrzyli do przodu. To właśnie mamy taki przykład człowieka, ale jednego z ostatnich, czy nawet prawie, że ostatniego, bo jego oczekiwanie, Bóg mu objawił, że twoje oczekiwanie zostanie spełnione. Jakie to było oczekiwanie? Zobaczcie, człowieka sprawiedliwego, bogobojnego, nad którym był Duch Święty. Nie? Czyli wszystkie takie jak gdyby możliwe wtedy do spełnienia aspekty więzi z Bogiem i poznania Boga w tym człowieku były spełnione. A jednak prosił, bylebym nie odszedł bez tego, co najważniejsze. Daj mi zobaczyć przed śmiercią, przed odejściem z ziemi Twoje zbawienie. Nie? I rzeczywiście miał obietnicę, chociaż już był sędziwy, nie wiadomo ile czekał, nie pisze kiedy, może jak miał dwadzieścia lat, tę obietnicę dostał, nie wiemy, nie? Ale <clears throat> tu już jest sędziwy, ledwo tam chodzi, no ale przyszedł do tej świątyni i osobiście spotkał Jezusa. Tu wziął go na ręce, nie? No bo, bo jeszcze Jezus był w takiej W takiej formie, można powiedzieć. Nie? Wziął go na ręce jak dzieci i, i się cieszy, mówi, teraz puszczasz sługę swego. Zobaczcie, że on już wie, że teraz czas odejść. Co było wypełnieniem jego życia? Zobaczcie, nie ta pobożność, nie przeżycie tych osiemdziesięciu czy iluś lat, zaraz tam dalej prorokini Anna też napisane jako w podeszłym wieku osiemdziesiąt cztery, czyli prawdopodobnie to był gdzieś tego typu już starszy, mocno posunięty w latach mężczyzna. Nie przeżycie tych wielu lat, prawdopodobnie no, jakichś wartościowych tu życia na ziemi. Nie? Mamy ten opis sprawiedliwości, e, życia z Bogiem, czyli wartościowe życie. Znajomość Słowa Bożego, to co było dostępne, wszystko on tym wiedział, starał się tym, z tym żyć. Miał też kontakt z Bogiem. Jest mowa o Duchu Świętym, który nad nim był. Ale zobaczcie, to wszystko to nie było jeszcze wypełnienie. Mówi, teraz mogę odejść. Kiedy? Kiedy moje oczy ujrzały Twoje zbawienie. Gdyż oczy moje widziały, czyli ujrzały zbawienie Twoje, które przygotowałeś przed obliczem wszystkich ludów. Nie? My traktujemy jako coś oczywistego, że żyjemy w czasie łaski, w czasie Kościoła, w czasie zwiastowania Ewangelii i my też poznaliśmy Jezusa. No nie wzięliśmy Go tam na rączki, <laughs> ale poznaliśmy jeszcze może nawet, no nawet bez może, nie? Tylko jeszcze bardziej osobiście niż, niż Symeon w tym momencie, że przez nowe narodzenie, zamieszkanie Ducha Świętego już w nas, a nie nad nami. To jest jeszcze większa rzeczywistość. Ale zobaczcie, sensem życia tego człowieka. On mówi, teraz już mogę odejść. Dlaczego mogę odejść? Bo moje oczy widziały Twoje zbawienie, które przygotowałeś. Nie? Że warto, żebyśmy w ten sposób spojrzeli na poznanie Jezusa, które dokonało się w naszym życiu. Że to jest, to jest wypełnienie naszego życia. Cokolwiek jeszcze zrobimy lub zrobiliśmy, to nie ma przyrównania do tego faktu, że jeśli już poznaliśmy Jezusa, to już możemy odejść. To już jest wypeł- misja życia została spełniona. Najważniejsza misja życia została spełniona. Może Bóg nam da. Tak jak apostoł Paweł mówi, no nie wiem, co wybrać, bo i to mnie już pociąga, ale żyć z wami to owocna służba. Nie? Może Bóg da nam jeszcze dużo zrobić, a może nie. Tak jak w przypadku Henia. Niedawno nikt się nie spodziewał. Przecież to się rozegrało w ciągu dwóch tygodni tak naprawdę. Nie?
Ale najważniejsza rzecz, co człowiek może przeżyć, zrobić, nie wiem, dokonać, jak to tam nazwać, to jest, żeby moje oczy ujrzały Twoje zbawienie. I to już się w nas dokonało. To jest chwała Bogu. To jest, to już za to wystarczy dziękować, wiecie, jakby tylko to miało się zdarzyć w naszym życiu, to to już jest do wiecznej, wiecznego chwalenia. Dalej Symeon mówi, trzydziesty czwarty werset, oto ten przeznaczony jest, aby przezeń upadło i powstało wielu w Izraelu i aby był znakiem, któremu się sprzeciwiać będą i aby były ujawnione myśli wielu serc. Stosunek do Jezusa pokazuje tak naprawdę jakość człowieka, jakość moralną człowieka. Czy on szuka dobra, prawdy, sprawiedliwości, czy też czego innego. Większy, naj, największy, myślę, zachwyt to jest właśnie, ja przynajmniej no, przeżywam myśląc o tym Symeonie, że wszystkiego dokonał, wszystko fajnie, nie? A gdyby nie było tego ostatniego akordu, który dla nas dzięki Bogu nie jest ostatnim akordem, czy jednym z ostatnim w życiu, tylko jest praktycznie, no tak prawie wszyscy tu jesteśmy, no to gdyby to się zdarzyło w chwili, kiedy jeszcze byliśmy młodzi, czy tam jeszcze w pełni sił przynajmniej, i jeszcze przed nami, już, już długo żyjemy po czasie poznania osobistego zbawienia Boga w Jezusie, nie? Już długo żyjemy i jeszcze prawdopodobnie pożyjemy, to to jest no jeszcze jak gdyby bonus. Mamy, mamy bonus. Chociaż taką myśl miałem, że życie człowieka podobne jest do pociągu. Pociągu, wyobraźmy sobie, z zasłoniętymi roletami początkowo. I my zostajemy w tym pociągu umieszczeni. Nie, nie, nie kupujemy biletu, nie zgłaszamy się, po prostu lądujemy, budzimy się w przedziale. Nie? Zamknięte są rolety. Ludzie chodzą, tam się coś dzieje, jedzą, piją, lulki palą, nie? W tym pociągu różne życie się toczy. On staje co chwila na, na, na stacjach i pewni ludzie wysiadają. Nie? A inni wsiadają z kolei. Nie? No i my tak sobie jesteśmy i nie wiemy, co jest na tym świecie z zewnątrz. Pismo Święte opisuje, że kiedy się człowiek, u Żydzi akurat, ale myślę, że to możemy no, rozszerzyć na nas, że kiedy człowiek się nawraca do Chrystusa, to wtedy zasłona z jego serca zostaje zdjęta. To jest list do Koryntian, zdaje się, drugi. Nawrócenie można chyba porównać, jeśli byśmy byli w tym pociągu, że dla nas otwiera się okno.
Roleta zostaje usunięta. My widzimy teraz, co jest za tym oknem. Widzimy teraz, jak te stacje, na których ludzie wysiadają, że co tam jest, że tam naprawdę jest pięknie. Nie? Jeśli człowiek tu w, w tym pociągu, no też jest, no tylko że trochę śmierdzi, trochę może raz zimno, raz za gorąco, jak każdy, kto w pociągu wiedział, no to trochę mało miejsca, ciasno. Tam jest pięknie za tym oknem, ale my nie możemy go otworzyć, nie? My już teraz widzimy, dzięki Chrystusowi widzimy, co jest za tym oknem, czyli widzimy, co jest w niebie, czyli czytamy opisy, potrafimy sobie jakoś to wyobrazić, ale no jeszcze to jest tylko przez szybę macamy. Zresztą ten obraz apostoł Paweł mówi, że oglądamy jakby w zwierciadle, niewyraźnie jeszcze, nie? No i tak sobie myślę, no dobra, no pojawiliśmy się w tym pociągu, kiedyś nawróciliśmy się, no to ta zasłona została zdjęta, widzimy, co jest przy, przez okno. No, ten pociąg coraz staje, ludzie wychodzą, czyli umierają, nie? My co do niektórych, no może ich tam, że tak powiem, wiemy, że są w tym pięknym obrazie, a co do innych gdzieś giną, nie wiemy. No ale kiedyś przyjdzie ta nasza stacja, nie? Na której my mamy wysiąść. Nie? I tak sobie wyobrażam, że, że ta nasza stacja, no to ona będzie związana z tym, że te widoki, które będziemy widzieli przez ten, przez okno, my osobiście, to będą coraz piękniejsze. Będzie, w tym pociągu będzie coraz bardziej duszno dla nas i nieprzyjemnie, a ten widok za oknem będzie kusił coraz bardziej. No taki jest opis biblijny, nie? Że ten stary człowiek niszczeje, a ten się odnawia, no pragnie tam, nie? I tak dalej, nie? To... I kiedy przyjdzie nasz czas, to my będziemy chcieli wysiąść na tej, na tej stacji, nie? I nie my wybierzemy ten moment, nie? No tutaj można by coś tam z samobójcami kombinować, ale załóżmy, że ten temat zostawimy, nie? Bóg w pewnym momencie zatrzyma dla nas ten pociąg i my wysiądziemy. Mówi, o, wreszcie odetchnę tym prawdziwym, świeżym, niebiańskim powietrzem, nie? Wreszcie wyjdę na tą wspaniałą przestrzeń, tak? Myślę, że warto sobie taki obraz naszego życia trzymać w głowie. Dlatego jest ciągle powtarzane w Biblii to o tym, że jesteśmy przechodniami, pielgrzymami, że to jest tymczasowe. Bo wiecie, w pociągu, no owszem, trzeba sobie jakiś śpiwór załatwić, jakieś posłanie, niektórzy łazienki, tam różne są pociągi, nie? No tak, ale zobaczcie, wszystko tam się robi tymczasowo, nie, nie, nie wpycha się. No, oczywiście są idioci, którzy sobie robią złote, złote wanny nawet w pociągach, nie? Jakieś Leniny, Staliny czy inni tam, to mieli takie pociągi ze złotymi wannami, no ale nikt rozsądny nie przesadza z tym wyposażeniem pociągu. Trzeba to zrobić, żeby to funkcjonowało, działało, bo nie wiemy, może i przyjdzie nam kilka miesięcy czy kilka lat jechać tym, yy, tym pociągiem, ale prawdziwa rzeczywistość to my już powinniśmy się tu jakiś tam plecak, jakiś, jeśli yy, przygotowywać się właśnie na to, kiedy przyjdzie ta nasza stacja i wysiądziemy. Właśnie Symeon to był już gdzieś blisko Blisko tego, już wiedział, że ta jego stacja jest blisko, ale jeszcze nie widział tego, co najważniejsze. Mówi, teraz zobaczyłem, wysiadam. Teraz zobaczyłem, wysiadam z radością, można tak dodać. Już nie potrzebuję tu dłużej żyć. Wysiadam z radością. No, warto jeszcze pomyśleć o innych pasażerach, nie? Ci, którzy są też w tym pociągu, a, a dla nich jeszcze okna są, rolety są szczelnie zatrzaśnięte. Nie? Że my mamy teraz taki przywilej, że w miejsce Chrystusa chodzimy i wzywamy do tych ludzi, pojednajcie się z Bogiem, aby wasza roleta została otworzona, żebyście zobaczyli prawdziwą rzeczywistość za oknem. Na razie za oknem jeszcze. Póki jedziemy w tym pociągu, to będzie za szybą. Ale to jest ta prawdziwa rzeczywistość, nie? Żeby kiedy na was, dla was ten pociąg się zatrzyma, żebyście wysiedli na prawo, a nie na lewo. Pierwsze słowa ludzi, jakie Jan słyszy w niebie, to jest oddanie chwały Bogu za to, że stworzył wszystko, że On jest Stwórcą. No to Twoim słowem zostało stworzone i z woli Twojej powstało i zaistniało. Możecie sobie otworzyć czwarty rozdział. To miejsce, gdzie przenosi się akcja z tego czasu Kościoła, z ziemi przenosi się do nieba. Początek czwartego rozdziału to jest, że Jan słyszy głos, otwarte drzwi do, do tego nowego wymiaru, do nieba i mówi: wstąp tutaj, ten głos do niego, wstąp tutaj. Że do tej pory on był na ziemi, na tej wyspie Patmos, jest to nawet geograficznie stwierdzone, gdzie e, przebywał. To objawienie otrzymał będąc na ziemi, objawienie najpierw jak Jezus, nie? Z tym już złotym pasem i tak dalej, on pada jak martwy i jest ten przekaz do, do kościołów, tych wszystkich siedmiu kościołów, nie? Trzeci rozdział kończy się jeszcze tam, powiedz tam do zborów, nie? To. I czwarty właśnie jest przeniesienie akcji do nieba. Ciekawa obserwacja, zobaczcie, że pierwszy obraz, który pojawia się jego oczom, to jest tron, Wszechmogący na tronie, dookoła dwadzieścia cztery postacie, jakieś, jacyś, jakieś stworzenia, aniołowie wychwalający i tak dalej. To wszystko na zmianę w odpowiednim tam porządku wychwala Boga. Jeśli by zbudować taki plan wszechświata, nie, to widać, że w centrum tego planu jest Bóg na tronie. Wszystko dookoła Niego się kręci. Stworzenie, ludzie, nie? I całe I, i te stworzenia niebieskie i stworzenia ludzkie, nie? Cały czas oddają chwałę Bogu, nie? Że to jest prawdziwy obraz wszechświata, nie? Że to, co widzimy za oknem, to, co widzimy tu koło siebie, to jest obraz, jakby to powiedzieć, ograniczony naszym ziemskim, materialnym tylko wzrokiem. A kiedy on przechodzi w ten nowy wymiar, kiedy te drzwi zostają otwarte i on tam wchodzi, to to jest właśnie ta rzeczywistość prawdziwa, jeśli tak można powiedzieć. Nie? To jest to, co, co świat konstytuuje tak naprawdę, czyli Bóg na tronie i całe stworzenie wokół oddające mu cześć. Nie? Że to takie... E, warto sobie zdać z tego sprawę, że właśnie tak wygląda prawda. To jest rzeczywistość. Bóg na tronie i wokół niego cały wszechświat się kręci, można powiedzieć. Jest ześrodkowany, wszystkie drogi, wszystkie kierunki, wszystko w tym niebie, czyli w tej już rzeczywistości bez grzechu, bez ograniczeń, jest skupione na Bogu. Druga taka obserwacja z ostatniego wersetu tego rozdziału, zdaje się, to jest chyba jedenasty. To zobaczcie, tam mamy powiedziane już, co ludzie. Tam jest tych dwudziestu czterech. Najbardziej sensowna interpretacja tej liczby dwadzieścia cztery to, że to jest dwa razy dwanaście, że to jest połączenie ludzi Starego Testamentu i Nowego, dwunastu patriarchów, dwunastu apostołów, że to właśnie lud Starego Testamentu, lud Nowego Testamentu. Jezus mówił, że przyszedł po to, żeby jedną owczarnię stworzyć, że ma tę żydowską, Starego Testamentu, ludzi, których przyprowadza do oczyszczenia, do zbawienia, ale ma też i inną owczarnię. W liście do Efezjan jest mowa o tym, że żeby znieść tą <clears throat> mur nieprzyjaźni, który był między poganami a Żydami, i żeby z dwojga jedność powstała. Także no, na podstawie przynajmniej tych dwóch obrazów przyjmuje się interpretację, że tych dwadzieścia, dwudziestu czterech przywódców, bo to nawet nie chodzi o jakichś, wiecie, niedołężnych geriatryków, nie? Tylko starszych tu jest rozumiany właśnie tych reprezentantów czy przywódców, no to to są, to jest cała ludzkość, no bo to jest ten podział najbardziej biblijny, no, na Żydów i nie Żydów, a tu jest dwadzieścia cztery osoby razem, czyli widać, że cała zbawiona ludzkość otacza Boga i oddaje mu chwałę. I w tym, zdaje się, jedenastym wersecie mamy przedstawione, co mówią ci ludzie. Czyli pierwsze słowa ludzi, jakie Jan e, słyszy w niebie, bo wcześniej jest Głos aniołów. A tu, na koniec czwartego rozdziału, mamy pierwsze słowa, słowa ludzi.
Godzien jesteś, Panie i Boże nasz, przyjąć chwałę i cześć i moc, ponieważ Ty stworzyłeś wszystko i z woli Twojej zostało stworzone i zaistniało.
Ten tytuł, jaki ma ta organizacja tego Kena Hama, Answers in Genesis, to ma głęboki sens. Zobaczcie, że pierwsze słowa ludzi, jakie Jan słyszy w niebie, to jest oddanie chwały Bogu za to, że stworzył wszystko, że On jest stwórcą, że to Twoim słowem zostało stworzone i z woli Twojej powstało i zaistniało. Czyli to przykładanie, przykładanie wagi do prawdy o stworzeniu w ramach naszego zwiastowania, w ramach tego, w co wierzymy. Kolejny mamy dowód, że to jest kluczowa sprawa, bo pierwsze słowa ludzi, jakie słyszy w niebie Jan, to jest: jesteś godzien czci, bo to stworzyłeś i stworzenie ma ci oddawać cześć.
Bóg potężny króluje, Jemu chwała i cześć. Nasz Pan, On potężny jest. Jak grom Jego kroki, błyskawicą Jego pieśń. Nasz Pan, On potężny jest. Pan wcale nie żartował, gdy z raju ich wykopał i nie bez powodu przelał swoją krew. Jego powrót jest bliski, więc lepiej byś uwierzył, że nasz Pan potężny jest. Nasz Pan, On potężny jest wśród chwał. Na niebiosach ma tron, w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, On potężny jest. Nasz Pan, On potężny jest wśród chwał. Na niebiosach ma tron, w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, On potężny jest. Gdy wszędzie była pustka, niebo czarne bez gwiazd, nasz Pan, On potężny jest. On przemówił w ciemności i stworzył ten świat, nasz Pan, On potężny jest. On osąd i karę wylał na Sodomę, zmiłowanie i łaskę na krzyżu nam dał. Mam nadzieję, że zawsze będziemy to pamiętać, że nasz Pan potężny jest. Nasz Pan, On potężny jest wśród chwał. Na niebiosach ma tron, w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, On potężny jest. Nasz Pan, On potężny jest wśród chwał. Na niebiosach ma tron, w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, On potężny jest. Nasz Pan, On potężny jest wśród chwał. Na niebiosach ma tron, w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, On potężny jest.
Nasz Pan, on potężny jest wśród chwał, na niebiosach ma tron, w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, on potężny jest. Nasz Pan, on potężny jest.